Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Xeonis, witam was w kolejnym openingu na z Counter Strike'a. Dzisiaj znowu będziemy otwierać kapsułki na dziesięciolecie. Chciałbym z tej strony podziękować H T na samym początku za to, że umożliwiłeś mi taki opening. E, poproszę serduszka dla niego oraz pozdrawiam e, <laughs> Speeda Cukiernika i Jima Piekarza. Ci, co oglądają, będą wiedzieć. Znaczy, kto ma wiedzieć, ten będzie wiedzieć. Dobra, w takim razie tutaj sobie już wpiszemy dziesięciolecie i dzisiaj, jak ostatnio planowaliśmy, trochę za mocno, trochę za mocno. Dlatego dzisiaj chcemy Baby Hole, wszystkie stickery Baby, poza Serpentem, bo jest kurwa brzydki w chuj, e, Kawaii T oraz Kawaii City i Blue Gem. To wszystko, co dzisiaj, na co, na co dzisiaj polujemy. Tak więc bez, bez przedłużania otwórzmy pierwszy kontener i pierwszy kontener da nam... Oj, to było blisko. Gówno, prawdopodobnie gówno. Nie jest to brzydki skin w sumie, ale to nie to, na co polujemy. Planujemy wydropić troszeczkę baby stickerów, więc proszę tutaj, panie Gaben, dać nam baby stickery. No, meduska była blisko, ale dobra, tutaj otwórzmy. To nie jest... Ta meduza jest super. Fajnie by było ją dropnąć. No i oczywiście, oj, Howl przyleciał. Mamy... O kurde, to jest nowy skin. Nowy, nowy sticker. Conspiracy Source dwa. Okej. Nawet fajny, nawet fajny. Albo w sumie wiecie co? Zróbmy tak. Otwórzmy sobie przedostatni kontener. Może to będzie szczęśliwy kontener w dzisiejszym openingu. O, o kurwa! Co? Ja pierdolę! Ja pierdolę! Co? Oho, jeszcze się zbugował Counter Strike. Na poprzednim openingu skrzynka nas kurwa oszukała. Pamiętacie to? Najprawdopodobniej tak. Ale tego się nie spodziewałem. To jest tak dobry skin. Tak, tak dobry sticker. Ogólnie jak się tego stickera zdrapie, to pojawia się mniejszy diamencik. Ty, tyle pamię-, tyle, tyle z tego wiem, ale on jest super. On jest mega rare, jak na fioletowy skin. Dobra, co nam dalej przyniesie tutaj? Mm. Nie! <laughs> Nie, kurwa! Nie! To jest niemożliwe! Dwa! Pod rząd! What the fuck? Mam mózg rozjebany. No i stonksy, ale to już chuj w to. <laughs> Dwa pod rząd. Blue gemy. O cię, panie. Wow. O, tam fioletowy przyleciał. Znaczy różowy. Dobra, tutaj mamy e, Shifty Tactics. Tutaj sobie skipnę to już, bo jebać te Shifty Tactics. To otwórzmy jeszcze raz przedostatni. Może jeszcze raz się przyś-, przyszczęści. Super. Dwa blue gemy i pierwszy daje nam <laughs> Arms Race'a, który jest super stickerem. Ogólnie jak się niektóre z tych stickerów zmazuje, to chyba większość nawet z tych stickerów jak się zmazuje, to jest jakiś e, dodatkowy e, Tam, tam jest jakiś inny efekt na nich. Tutaj dużo baby przeleciało na samym początku, trochę fioletowych, tutaj cobblestone i dostajemy Monstera. To jest chyba najgorszy sticker ze wszystkich z tych, szczerze mówiąc. No please, Gaben. Gaben, coś fajnego. Proszę. Byłem grzeczny dzisiaj. Dostajemy, no, Dragon's Tail. Nie jest złe, ale nie jest dobre. O kurwa. O ja pierdolę, to jest też zajebiście, zajebisty kurwa sticker. To jest naprawdę zajebisty sticker. To jest sticker, który tak naprawdę umożliwił nam pierwszy opening, guys. Ponieważ dropnąłem cztery takie. One były warte na samym początku jakieś trzydzieści złotych za sztukę. Nie, nie, przepraszam, trzy takie dropnąłem przed, przed openingiem. No, to, to jest zajebisty sticker. No ale dobra, no to wróćmy kurwa do, do, do openingu, przepraszam za przekleństwo, ale tego się nie spodziewałem. Leci, leci. O ja pierdolę, czerwony przeleciał. A my dostaniemy player one in two. Nie. No coś nie idzie, coś nie idzie już teraz, ale dalej jestem super zaskoczony, bo... Ja pierdolę! Co jest? Guys, what the fuck? Aż muszę zobaczyć, ile to jest warte. Czy to jest warte tak samo jak Romanow? Praktycznie no tak, no ale te, te still. To jest chyba jeden z najładniejszych różowych stickerów. To jest C S G O po prostu. To jest kurczak jeszcze w tle. Czekajcie, muszę zobaczyć jeszcze, jakie są różowe, bo tu jest za dużo tych stickerów, żeby je wszystkie spamiętać. No dobra, ten jest tylko ładniejszy, jeśli chodzi o różowy. I Olofmeister. Według mnie, to jest moja, moja personalna opinia. To jest numer trzy. Top numer, to jest top trzy sticker, z, jeśli chodzi o różowe. Następnie dostaniemy boom. No jest boom. Okej. Nie ma takiej tragedii. Ej, no to, to, myślałem, że będzie to dużo gorszy opening. A tutaj, no proszę bardzo, same, same Good versus Evil. To jest to, na co też polowaliśmy wczoraj. Jo, pierdziula, chatula, ty, ty, ty mi kurde robisz prezent. Chatę mi zrobił prezent. Powiedział mi, mam, kapsu-, mam kapsułki, chcesz otworzyć, zrobić opening? Mówię, no jaha. Kurwa, lucky touch, lucky touch widzowie, lucky touch. Włączył mi się lucky touch jak na keydropie. Tutaj przeleciał jeszcze raz. No jest Pain Train. <laughs> To jest, to jest zajebisty sticker. On jest tutaj, jak możecie zauważyć, animowany po części. Mi się on strasznie podoba. No dobra. Co dalej?
Zeus, a dostaniemy kontrakcik. No, kontrakty były często i dalej są często zgubą osób. Jak wbijemy pod tym odcinkiem, kurwa, sto pięćdziesiąt lajków, nie no, żartuję, no sto lajków, bo y, tak pojebany to jeszcze nie jestem, to zrobię jakiś odcinek z kontraktu. Nie takich za trzy pensy, ale takich już może za sto złotych. Dobra, przesadziłem, no ale zrobię troszeczkę droższe kontrakty. Proszę tutaj o baby skinka teraz. Dostaliśmy baby Cerberusa. Jest fajny ten baby Cerberus, mi się bardzo podoba, mimo że on nie jest dużo warty. Ale nie o tego baby nam chodziło. Chodziło nam o baby Howla. Guys, guys, jeszcze jedna sprawa. Ten sticker to jest najcudowniejszy sticker ever. Call Your Flashes. To jest najlepszy sticker. Dlaczego? Ponieważ jak się go zdrapie, to jest tam kurwa mem pod spodem. To jest po prostu mem. Okej? Więc jak się zakłada trzy takie i się nałoży jeden i zdrapiesz go, to to jest najpiękniejszy mem ever. Dobra, co tutaj next? No widzę, fioletowo poleciało, fioletowo poleciało, będzie niebiesko, będzie niebiesko i mamy hostage, czyli this is fine. Okej, okej. Twórzmy jeszcze jednego. No, Gabun, proszę mi dać więcej baby skinków. Bo na to polujemy. Oj, tu było, były dwa baby. Ale mamy sticker go. Okej, okej. Ten cobblestone jest też super. O, kurde, no. Cobblestone jest super z tego powodu, w sumie wam pokażę. Cobblestone, on taki niepozorny jest ten cobblestone, ale jak się go zdrapie, to on zmienia się w Azteka. To jest cobblestone, który zmienia się na Azteka. Przedostatnia skrzynka. Mamy osiem minut, ten opening będzie dużo szybszy, ponieważ nie muszę pokazywać skinków i mamy click heads. Ech. Jeszcze raz przedostatnia. Gema już raczej nie dostaniemy dzisiaj. Już wykorzystaliśmy lucka na gema, ale dostaniemy drugiego Cerberka. Co jest spoko. Baby Cerberus, spoko, spoko e, sticker. Lecz my chcemy Baby Howla. Proszę nam dać Baby Howla. O kurwa ty! Czemu dusta nie dałeś? Czemu dusta nie dałeś, śmieciu? To znowu dust przyleciał. A dostaniemy... Mogłeś już na tego Howla polecieć, a nie na Save Me. To jest najgorszy sticker. Nie dość, że najgorszy cenowo, to najgorszy według mnie ogólnie. Och, ten tutaj. C S Only go. O, dobra, pierwsza skrzynka. Wierzę w tą skrzynkę. Wydaje mi się, że ta skrzynka może dać coś dobrego.
O kurwa! Mówiłem, że da coś dobrego. Mówiłem. Ten sticker, jak się go zdrapuje, też ma ukryty efekt. Tak samo yy, wydaje mi się, że te, ten T yy, jest troszeczkę gorszy z tego powodu, że on daje słabszy efekt, a ten daje troszeczkę lepszy, ponieważ on zmienia cały sticker. Ten tutaj nie zmienia całego stickeru, lecz zmienia go część. Dobra, ta raczej nie odda nic fajnego. Takie przeczucie mam. No, Arms Race'a dostaliśmy, no to dobrze przeczuwałem. I teraz zostały nam cztery ostatnie kapsułki. Ja się tu szybko poprawię. Gabun. If you give me this sticker, I, I will, kurwa, wylać sobie to na głowę. <laughs> No żartuję. Ale jeśli dałoby mi to z takiego stickera, to bym chyba spadł z krzesła. No, ale raczej go nie dostaniemy, to jest czerwony sticker. No nie dostaniemy, bo to idzie w kontrakt. Dobra, ostatnie trzy. Ostatnie trzy, ostatnie trzy. Chociaż tego Shutdowna bym chciał. Żeby zwróciło chociaż częściowo ten opening. No i nie dostaniemy, ale dostaniemy Good versus Evil. Szkoda, że nie Cobblestone'a. Cobblestone'ik jest super. No dobra, Gabun. Ostatnia szansa na Baby Meduskę, Lorkę albo Howla. Please. Please. No dostaniemy ten sticker. Ogólnie ja myślałem, że ten sticker jest chyba jednym z najgorszych stickerów, jakie są w tej skrzynce. Natomiast się myliłem. Ponieważ jak skre-, sk- zdrapiemy tego stickera, to on zmienia się w kurczaka. Ten ziomek zmienia się w jebanego kurczaka. Więc według mnie ten skin spadł z bottom tieru na taki średni tier, ale to dalej nie to, co chcieliśmy. No i ostatnia skrzynka. Co da nam ostatnia skrzynka? Ostatnia skrzynka może wymarzony? Niestety nie, ale to nic. To by było na tyle. trzydzieści trzy kapsułki dzisiaj otworzyliśmy. <laughs> Jak się zabugowało. Oj, Counter Strike prankuje. Counter Strike prankuje. Może nie oddało super, ale według mnie poszło dość spoko. A jeszcze zobaczmy tylko, co tutaj jest. Chcę zobaczyć, ile to kosztuje, bo jeśli to jest drogi sticker, no jest to w miarę drogi sticker. Trzy funty za stickera. Dobra, no tak czy siak, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, no to napiszcie w komentarzu i zostawcie łapkę w dół. Postaram się po- polepszyć następne openingi. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Hejos.
I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay. Won't look away.